Mamy sobotę, niektórzy pracują, inni się lenią. Ja nagrywam dla Was recenzję. E, Huawei G siedem to jest kolejne urządzenie, które trafiło do mnie na testy. E, zresztą, e, bardzo zbliżone parametrami do Honora cztery X, którego miałam okazję testować dla Was, e, jakiś czas temu. Różnica między tymi telefonami w cenie to jest około czterysta złotych i przez to właśnie bardzo chętnie Wam porównam te dwa telefony, ale to na pewno nie w tym materiale. E, I nie wiem, czy w formie wideo, to jeszcze się okaże. E, tak wygląda z zewnątrz telefon, który dostajemy, e, w takim ładnym, eleganckim, białym, minimalistycznym pudełku. Mi się ono bardzo podoba. E, w środku tego pudełka, e, znajdziemy ładowarkę modułową. E, do tego, e, igiełkę, żeby móc otworzyć sloty, które się znajdują na krawędziach urządzenia. W środku tutaj mamy jeszcze, em, taki poradnik, jak korzystać z telefonu. E, oprócz tego pchełki. To już nie są słuchawki dokanałowe, to są typowe pchełki. Oczywiście z odpowiednim, em, tutaj przyciskiem i mikrofonem, więc można za ich pomocą rozmawiać bez żadnych problemów. No i w zestawie mamy jeszcze coś, co może Wam się przydać, bo jak wspomniałam, e, obudowa tego telefonu jest aluminiowa, chyba że nie wspomniałam, to właśnie mówię. E, no i Huawei sobie wymyślił, że będzie dodawał do tego telefonu, e, plecki wykonane z tworzywa sztucznego. Jest ono w miarę sztywne, ale da się wyginać. Zakładamy sobie je na telefon, no i automatycznie, automatycznie chronimy aluminiowe plecki. Oczywiście jest w-, wcięcie na, e, grill głośnika, jest wcięcie na aparat, e, na jacka, e, na przyciski. No jest to typowo pod ten telefon zrobione etui. E, czy spełnia swoją rolę? No jak najbardziej. Zresztą widzicie, że etui jest porysowane. W przeciwieństwie do plecków samego telefonu, co zresztą zaraz zobaczycie. A nosiłam telefon zarówno w etui, jak i bez, żeby sprawdzić, czy faktycznie ta obudowa metalowa zbiera, e, jakoś strasznie wszelkiego rodzaju rysy. No i jak widzicie, nie udało mi się go zarysować. Tak jak wyglądał po wyjęciu z pudełka, tak wygląda w dalszym ciągu. E, Huawei, e, to jest przede wszystkim tak, prawa krawędź, przyciski do regulacji głośności, włącznik, no i dwa gniazda. E, u góry mamy slot karty microSD, na dole micro SIM. E, co ciekawostka, do tego slotu można włożyć kartę SIM, e, nano, ale ona nie jest czytana, czyli tak jakby, e, Huawei przygotował ten model na Dual SIM i z tego co kojarzę, Dual SIM wersja taka jest dostępna, ale nie w Polsce. Więc u nas tylko single SIM, więc jeden slot microSD, drugi micro SIM. Na dole mamy mikrofon i port microUSB. Lewa krawędź jest puściutka, no i u góry mamy trzy i pół milimetrowego jacka audio. Z tyłu na dole mały głośniczek, logo Huawei'a, no i u góry obiektyw aparatu trzynaście, trzynaście megapikseli, dioda doświetlająca. Z przodu natomiast mamy przyciski systemowe umieszczone na ekranie, jak widać. Trochę dziwi fakt, dlaczego one nie są umieszczone pod tym ekranem na tej ramce. Zwłaszcza, że jest ona dość szeroka i one by się tutaj spokojnie zmieściły. No ale na szczęście udało się producentowi zastosować pewien myk, dzięki któremu nie musimy zabierać tej przestrzeni na przyciski systemowe. Jeżeli one nam nie są do niczego potrzebne, to po prostu chowamy belkę i ona nam tutaj nie zawadza. A jeśli chodzi o górę, czyli to, co jest nad ekranem, no to mamy przede wszystkim z lewej strony czujnik światła, głośnik, logo Huawei'a. Mamy też diodę powiadamiającą umieszczoną w głośniku przy jego prawej krawędzi. No i mamy też kamerkę do połączeń wideo lub też do robienia selfie. Wracając jeszcze do przycisków, mamy oczywiście wstecz, mamy Home, którego dłuższe przytrzymanie przechodzi do Google Now. Mamy też otwarte aplikacje. Możemy tutaj za pomocą jednego przycisku, jednego przeciągnięcia palcem właściwie, zamykać te aplikacje. Ale mamy też fajną funkcję, zaraz Wam pokażę, jak to działa. Dłuższe przytrzymanie tego przycisku przechodzi nam do ostatniej otwartej aplikacji. Jest to w sumie bardzo fajna sprawa. Rzadko mi się zdarza z tego korzystać, ale jestem święcie przekonana, że na pewno znajdą się osoby, którym rozwiązanie to będzie odpowiadało, bo jest po prostu ciekawe. No i tak to wygląda. Mamy oczywiście aparat. Aparat jest całkiem niezły, co zresztą zobaczycie na zdjęciach dodanych do tekstowej recenzji. I będzie ich kilka. Wydaje mi się, że naprawdę jeśli chodzi o jakość, nie można mieć większych zastrzeżeń. Porobiłam trochę zdjęć w różnych warunkach oświetleniowych. Naprawdę tutaj Huawei G siedem się spisuje. On kosztuje tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Taka jest średnia cena w sieci. Jest wyposażony w pięcio i pół calowy wyświetlacz. Ostatnio nie wiem, czy zauważyliście, ale ja testuję tylko same takie telefony. Czemu takie wielkie? Czemu takie wielkie? Bo takie produkują. Jego rozdzielczość to tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. Mamy tutaj cztery rdzenie, jest to Snapdragon czterysta dziesięć, jest wspierany przez dwa giga pamięci RAM. Mamy szesnaście giga pamięci wewnętrznej z możliwością rozbudowy o slot, dzięki slotowi kart microSD. No i mamy oczywiście nakładkę Huawei'owską, czyli Emotion U I.
Co ona oznacza? Ano przede wszystkim to, że mamy wszystkie aplikacje zainstalowane na ekranach domowych. Nie ma tej charakterystycznej dla Androida szufladki, która pozwala nam przejść do skrótów do wszystkich zainstalowanych aplikacji. Dodatkowo możemy chować też tą belkę systemową, czym też się objawia właśnie ta właśnie nakładka. Możemy przejść sobie do ustawień. Mamy tutaj belkę powiadamiającą, też nieco inną niż normalnie w czystym Androidzie. Mamy skróty do aplikacji, najważniejszych funkcji w telefonie, łącznie z obsługą jedną ręką, która nam uruchamia możliwość korzystania z klawiatury jednym palcem, bo normalnie klawiatura, wiadomo, jest na całej szerokości ekranu. Możemy oczywiście to wyłączyć. Nie tu. Wyłączamy obsługę jedną ręką. No i mamy klawiaturę taką jak normalnie. E, Swoją drogą można korzystać ze swipe'a, jeżeli ktoś oczywiście lubi ten sposób wprowadzania treści. Jeśli chodzi o wyświetlacz, no to tak jak wspomniałam, H D na pięciu i pół calach nie robi już żadnej rewelacji, bo jest po prostu średnia rozdzielczość, ale przeciętny użytkownik do codziennego użytku jak najbardziej będzie zadowolony. Tym bardziej, że Full H D już by bardziej, bardziej drenowało baterię, więc trzeba pamiętać o tym, że po prostu zastosowanie H D w telefonie za tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych to jest bardzo dobra decyzja producenta, przynajmniej ja tak uważam. Biorąc zwłaszcza pod uwagę, że bateria w tym telefonie jest niewymienna, ma pojemność trzy tysiące miliamperogodzin i wystarcza na średnio dwie doby użytkowania, to jest bardzo dobry czas. Tutaj naprawdę nie można mieć większych zastrzeżeń, tym bardziej, że średnio na włączonym ekranie to jest około pięć i pół godzin. To jest naprawdę dobry czas, zwłaszcza w tej półce cenowej, nie oszukujmy się. Przyciski systemowe możemy dowolnie sobie tutaj zmieniać, modyfikować i dodać jeszcze jeden, czyli możliwość wysuwania panelu powiadomień bezpośrednio z belki, bez potrzeby sięgania do góry. Też bardzo fajna opcja. Mamy sterowanie ruchem, czyli standardowe, praktycznie już montowane, implementowane właściwie w telefonach najnowszych, w smartfonach gesty, które na przykład możemy za pomocą dwu, dwukliku uruchomić ekran. Wszystko działa jak należy. Możemy narysuć, na, narysuć, <laughs> narysować literę i automatycznie otworzy nam ona przypisaną aplikację do tej litery. C, camera, czyli aparat. I tutaj wszystko działa tak jak należy. Jeśli chodzi o ogólne działanie, tutaj też nie mogę powiedzieć złego słowa na temat Huawei G siedem, bo, bo działa, po prostu działa tak jak należy, nie zawiesza się.
No, co tu dużo mówić, jest po prostu porządnym telefonem w swojej cenie i naprawdę spełnia swoją rolę. Mamy tutaj całe mnóstwo dodatków, które umożliwiają nam decydowanie o tym, które na przykład na przykładzie tej aplikacji, które aplikacje mogą działać w sieci, czy to po trzy G lub cztery G, czy przez WiFi. Możemy ustawić, żeby żadna się nie uruchamiała. Możemy zarządzać aplikacjami oczywiście. Możemy sprawdzić, ile ramu zabierają. Jak wspomniałam, mamy tu dwa gigabajty pamięci, które bardzo dobrze zarządzają tą pamięcią operacyjną. Mamy też aplikacje chronione. W aplikacjach możemy pozwalać aplikacjom działać po wyłączeniu ekranu. Oprócz tego mamy menadżer powiadomień. Możemy decydować, które aplikacje mogą nam wysyłać powiadomienia push, a które nie mogą. Jest to bardzo fajna sprawa, bo mnie na przykład wszelkiego rodzaju powiadomienia irytują. Oprócz tego mamy w wyświetlaczu bardzo fajną możliwość zmiany temperatury barwowej z ciepłej na zimną, z zimnej na ciepłą, albo ustawić domyślną. Fajne jest to, że możemy decydować sami, jaką chcemy mieć temperaturę barwową. Zapewne większość z Was z tego w ogóle nie skorzysta, ale osoby bardziej zainteresowane modyfikacjami telefonu, włącznie właśnie z kolorami wyświetlanymi na ekranie, będą bardzo zadowolone z tej opcji. No i mamy też tryb nie przeszkadzać, który jest bardzo dobrą funkcją dla wszystkich, którzy mają na przykład jakieś spotkanie i nie chcą otrzymywać żadnych powiadomień. Mm, oprócz tego w sumie to chyba tyle naj-, z najciekawszych rzeczy, które tutaj znajdują się. No mamy jeszcze obsługę jedną ręką, o której już wspomniałam, przycisk wiszący, który nam ułatwia też korzystanie z dużego ekranu. E, tutaj też jest to całkiem fajna opcja. A, no i mamy tryb obsługi w rękawiczkach, który zwiększa czułość dotyku. E, to tak perspektywicznie już myśląc o zimie. Miejmy nadzieję, że szybko ta zima nie przyjdzie. No i co? No mamy też oszczędzanie energii. Jak widzicie, pokazuje mi tutaj, że w normalnym trybie będzie telefon działał przez pięć godzin, w inteligentnym pięć dwadzieścia, a w intensywnym ponad dziewiętnaście godzin, a mam czterdzieści siedem procent naładowania baterii. Ciekawe. Mamy też styl ekranu głównego, możemy zmienić ze standardowego na prosty i na odwrót. Dzięki temu możemy na przykład korzystać, znaczy możemy dać korzystać z tego telefonu osobom starszym na przykład, które mają słaby wzrok lub po prostu nie miały do czynienia lub nie chcą mieć do czynienia ze zwykłymi smartfonami. Dzięki temu możemy sprawić, by te osoby przekonały się w pewien sposób właśnie do tego typu smartfonów, inteligentnych telefonów i tak dalej.
Huawei G siedem to jest bardzo przyjemny telefon, na temat którego trudno powiedzieć coś negatywnego i mówię to z całkowitą świadomością swoich słów. E, urządzenie za tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych wykonane z aluminium, z całkiem niezłą baterią w tej cenie, e, z dobrym ekranem, jasność minim-, minimalna dziewięć nitów, maksymalna czterysta czterdzieści. Oznacza to, że widoczność w słońcu jest w miarę ok, ale nie jest idealna. E, co ciekawe, Honor cztery X testowany przeze mnie ostatnio miał jaśniejszy ekran trochę. Tak, i to było widać w słońcu. E, telefon bardzo dobrze działa, nie zawiesza się, e, oferuje przyjemną jakość rozmów, e, wszystkie moduły łączności działają tak jak należy. E, tym jednak, co mnie tutaj niepokoi, to jest, e, problem z dwoma grami. E, pierwsza, Dead Trigger dwa, nie chce się w ogóle uruchomić. Zaraz zobaczycie, że mimo tego, że się załaduje początkowo, to za chwilę ją po prostu zamknie samoistnie. No a druga gra to jest G T A trzy, G T A San Andreas, która, no widzicie, G T A San Andreas, którą zaraz zobaczycie, że klatkuje maksymalnie jak tylko się da i nie jest grywalna. No, więc przejdziemy do gier, no a jeżeli macie jakieś pytania, to standardowo dawajcie znać. Miłego dnia, Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l. I tutaj zaraz zobaczycie, że G T A pięć jest jedną z gier, chyba jedyną z gier, która na jakichkolwiek ustawieniach graficznych nie radzi sobie na G siedem. To jest dla mnie fenomen swego rodzaju. Widzicie, że póki co ta gra jest niegrywalna.
Yo, fool, this my mama's car, man.
To były ustawienia maksymalne. Przejdźmy do najniższych, na których początkowo działało.
Yo, fool, this my mama's car, man.
A no i wyszło też przy okazji umiejscowienie głośnika, które jest niezbyt fortunne, bo grając można sobie zasłonić, e, ten głośnik i zagłuszamy dźwięk wydobywający się z niego. No i widzicie, że na minimalnych ustawieniach ta gra jest już nieco bardziej grywalna, ale niestety do pełnej płynności dużo brakuje.